O Boże mój Boże, Ty widzisz, jak głębokie ciemności ogarnęły wszystkie krainy, jak wszystkie kraje gorzeją płomieniami waśni, a ogień wojny i rzezi szaleje na wschodzie i na zachodzie. Krew się leje i ciała zabitych zasilają ziemię, a ścięte głowy padają w pył pola bitwy. O Panie, miej litość nad nieświadomymi i spójrz na nich okiem przebaczenia i odpuszczenia. Zagaś ten ogień, aby rozproszyły się te gęste chmury przesłaniające horyzont, by słońce rzeczywistości zaświeciło promieniami pojednania. Ta głęboka ciemność ustąpiła, a jasne światło pokoju rozlało swój blask na wszystkie kraje. O Panie, wyprowadź ludzi z otchłani oceanu nienawiści i wrogości i oswobódź ich z tego nieprzeniknionego mroku. Zjednocz ich serca i rozjaśnij oczy światłem pokoju i pojednania. Oswobódź ich z czeluści wojny i przelewu krwi i uwolnij z ciemności błędu. Usuń zasłonę sprzed ich oczu i rozjaśnij serca światłem przewodnictwa. Postąp z nimi łagodnie, zgodnie ze swoim miłosierdziem i współczuciem, a nie traktuj ich wedle swojej sprawiedliwości i swego gniewu, który wprawia w drżenie członki najpotężniejszych. O Panie, wojny wciąż trwają, rozpacz i trwoga rosną, a wszystkie kwitnące krainy leżą odłogiem. O Panie, serca stały się ciężkie, a duszę wypełnia udręka. Zmiłuj się nad tymi biednymi duszami i nie pozostawiaj ich na pastwę ich własnych pragnień. O Panie, ujawnij w swoich krainach pokorne i posłuszne dusze, których twarze rozjaśniają promienie przewodnictwa, które uniezależniły się od tego świata, wysławiając Twoje imię, rozgłaszając Twoją chwałę i rozsiewając woń Twojej świętości pośród wszystkich ludzi. O Panie, wzmocnij ich barki, przepasaj ich biodra, a serca zachwyć najpotężniejszymi znakami Twojej miłości. O Panie, zaprawdę oni są słabi, a Tyś jest potężnym i mocnym. Oni są nieudolni, a Tyś jest pomagającym i miłosiernym.
O Panie! Ocean buntów wzbiera i tylko Twoja nieograniczona łaska obejmująca wszystkie krainy może tę nawałnicę uciszyć. O Panie! Zaprawdę ludzie pogrążyli się w otchłani namiętności i nic nie może ich ocalić z wyjątkiem Twoich niezmiernych darów. O Panie! Usuń ciemności tych niegodnych żądz i oświeć serca kagankiem swojej miłości, która wkrótce oświeci wszystkie kraje. Umocnij również swoich umiłowanych, tych, którzy opuszczając swoje ojczyste kraje, swoje rodziny i dzieci, podróżują z miłości do Twojego piękna w obcych krajach, aby rozprzestrzeniać Twoje aromaty i szerzyć Twoje nauki. Bądź ich towarzyszem w ich osamotnieniu i pomocą na obcej ziemi. Bądź tym, który usuwa ich smutki i pociesza w nieszczęściach. Bądź orzeźwiającym napojem gaszącym pragnienie, uzdrawiającym lekarstwem na ich schorzenia i balsamem na płonący w ich sercach ogień. Zaprawdę Tyś jest najhojniejszym, Panem obfitych łask i zaprawdę Tyś jest współczującym i miłosiernym. Abdu'l Baha.